Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, oto kolejny dzień naszych adwentowych rekolekcji. Próbujemy zrozumieć, co jest treścią godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii Panny. Jak zdążyliśmy pewnie zauważyć, godzinki w dużej mierze swoją treścią odnoszą się oczywiście do Matki Najświętszej, ale odnoszą się do, do Maryi poprzez wskazywanie na rozmaite wydarzenia opisane przez Pismo Święte Starego Testamentu. Oczywiście Pismo Święte Nowego Testamentu też tutaj w godzinkach jest obecne. Będziemy jeszcze o tym mówić. Sama, sama Maryja jest przecież postacią z Nowego Testamentu. Natomiast na razie, póki co, trzymamy się ksiąg Starego Testamentu opisujących rozmaite wydarzenia. Wczoraj chociażby zajmowaliśmy się Mojżeszem i Arką Przymierza, a mówiąc ściśle, mówiliśmy o krzaku gorejącym, który Mojżesz zobaczył w górach. Ów krzew gorejący, który godzinki rozumieją jako, jako znak Matki Bożej, a mówiąc ściśle jej świętości, był czymś zadziwiającym, ponieważ, przypomnę, ów krzak owszem palił się, ale się nie spalał. To się w naturze nie może zdarzyć, żeby takie zjawisko nastąpiło. Ale no, Mojżesz coś takiego zobaczył i stąd bardzo się, bardzo się zdziwił. To był początek jego, jego misji, którą było wyprowadzenie narodu wybranego z ziemi egipskiej. No i ten początek wiąże się ze świętością. Tak? Świętość to coś, czego Pan Bóg pragnie dla każdego człowieka. Problem polega na tym, że my wskutek grzechu Adama i Ewy jesteśmy skłonni do zła i nawet jeśli mamy jakieś chwile świętości, to ta świętość gdzieś tam nam umyka, wypala się właśnie. Matka Najświętsza była świętą w sposób trwały, była świętą w sposób doskonały, była właśnie jak ten krzew gorejący, który się nie spalał. Płonie, a nie spala się. Taką była i jest świętość Matki Bożej. No, nasza świętość tak doskonałą nie jest.
My możemy dzięki współpracy z łaską Bożą, którą otrzymujemy, zwłaszcza poprzez sakramenty święte, możemy świętość nabyć, w świętości przez jakiś czas trwać, ale niestety tę świętość tracimy, bo grzeszymy. Ale też dzięki wspomnianym sakramentom możemy ową świętość w sobie odnowić, choćby przystępując do sakramentu pokuty. Tak czy inaczej, Pan Bóg bardzo pragnie, by świętą była nie tylko matka Jego Syna, ale każdy z nas, bo i my jesteśmy dziećmi Bożymi. Znakiem świętości jest także Arka Przymierza, ta skrzynia wykonana z drewna cedrowego, obita złotą blachą, skrzynia, w której przechowywano tablice Bożych przykazań, największa świętość Żydów. Tym właśnie była Arka Przymierza i, i, i właśnie godzinki o niepokalanym poczęciu Matki Bożej, także litania loretańska mówi o Matce Bożej jako o Arce Przymierza, największa świętość. Wspomniałem przed chwilą <clears throat> o tablicach Przymierza, tablicach dziesięciu Bożych przykazań. Bóg dał te tablice z prawem swoim Mojżeszowi na górze Synaj. Te tablice były przechowywane, jak wspomniałem, w Arce, w Arce Przymierza, były takim znakiem, że rzeczywiście to, co się wydarzyło podczas wędrówki Żydów do ziemi obiecanej po wyjściu z Egiptu, że to, to, to nie jest złudzenie, to jest coś realnego, faktycznie to się wydarzyło. Bóg zawarł z narodem wybranym przymierze i dał temu narodowi prawo. A znakiem tego prawa są właśnie tablice przykazań. Dzisiaj chciałbym mówić właśnie o prawie. Godzinki o niepokalanym poczęciu Matki Najświętszej mają dwa wezwania, które możemy w jakiś sposób odnieść do prawa, które Bóg dał narodowi wybranemu podczas jego wędrówki na pustyni. I są to odniesienia takie bardzo szczególne. Nie tyle tutaj mamy do czynienia z jakimś wskazaniem na takie czy inne przykazanie Boże. Chodzi o coś troszeczkę, troszeczkę innego. My, gdy dzisiaj mówimy o prawie Bożym, mamy na myśli najczęściej właśnie dziesięć przykazań, dekalog. Ale w Piśmie Świętym Starego Testamentu jest całe mnóstwo innych przepisów, przepisów prawnych, które Pan Bóg dał narodowi, które niejako są swego rodzaju komentarzem do dekalogu. Żydzi to bardzo wnikliwy naród. Oni się pytają, jak pewne sprawy rozumieć, jak rozumieć na przykład przykazanie trzecie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił, albo jak rozumieć przykazanie piąte, nie zabijaj. Jak to rozumieć? No i Pan Bóg, żeby tutaj było jak najmniej wątpliwości A propos rozumienia takiego czy innego przepisu dekalogu, dodawał dodatkowe jakieś przepisy, których Żydzi mieli przestrzegać, by być wiernymi przymierzu, które Bóg zawarł z narodem wybranym podczas wędrówki przez, przez pustynię. Chciałbym powiedzieć dzisiaj o dwóch takich odniesieniach dotyczących prawa Bożego, odniesieniach, które możemy zauważyć w godzinkach, a które wiążą się no, z Matką Najświętszą. Pierwsze takie odniesienie do prawa Bożego i do Matki Najświętszej dotyczy tak zwanej różdżki albo laski Aarona. W godzinkach śpiewamy o Maryi, że jest różdżką Aarona śliczny kwiat rodzącą. Różdżka Aarona, laska Aarona. Cóż to takiego było? Było. Wpierw wyjaśnijmy, kim był Aaron. Aaron to starszy brat Mojżesza. Obaj pochodzili z rodu Lewiego. Lewi to jeden z synów Jakuba. Przypomnę, Jakub miał dwunastu synów i tych dwunastu synów, właśnie Lewi, Juda, Józef i tak dalej, dali początek tak zwanym pokoleniom izraelskim. Mojżesz i Aaron pochodzili z rodu, z pokolenia Lewiego. Pan Bóg uczynił Mojżesza przywódcą narodu wybranego w czasie wyjścia z Egiptu i wędrówki przez pustynię, a jego brata Aarona uczynił arcykapłanem, tym, który miał być odpowiedzialny za sprawowanie kultu Bożego. Kapłani składają ofiary Panu Bogu, by Boga przebłagać, by Boga o coś prosić, by Panu Bogu za coś dziękować. Kapłan w tym celu składa Bogu ofiarę, ofiarę całopalną ze zwierzęcia, tak, zabija się zwierzę i potem to zwierzę się pali w ofierze dla Pana Boga, czasem ofiarę z innych pokarmów, na przykład z chlebów, albo tak zwaną ofiarę kadzielną. Na rozżarzone węgle sypie się kadzidło w ofierze dla Pana Boga. To są czynności kapłańskie. Kapłani oczywiście też pouczali naród wybrany o Bożym prawie, o tym wszystkim, co, co, co jest potrzebne, by Panu Bogu się podobać, ale przede wszystkim kapłani są od tego, by składać Bogu ofiary, czyli by sprawować kult Boży.
Tak? Bo Pan Bóg domagał się, by go czcić. Tak? Takim dniem, w którym czczono Boga w szczególny sposób, był dzień siódmy tygodnia. Dla Żydów był to szabat, sobota i właśnie tego dnia ludzie gromadzili się, by Bogu oddać cześć, a przewodniczyli tym zgromadzeniom liturgicznym, przewodniczyli owemu kultowi Bożemu właśnie kapłani. A najwyższym kapłanem Bóg uczynił Aarona. Według prawa Bożego, tego zapisanego w, w Księdze Wyjścia, Księdze Liczb, Księdze Powtórzonego Prawa, Księdze Kapłańskiej, kapłaństwo Starego Testamentu wiązało się właśnie z przynależnością do rodu Aarona. To znaczy kapłanami u Żydów mogli być tylko potomkowie Aarona. Jest Aaron, ale najwyższym kapłanem, potem są jego synowie, potem wnukowie i tak dalej, i tak dalej. Potomkowie Aarona są kapłanami i tylko potomkowie Aarona. To jest zawarte w prawie Bożym, że kapłaństwo Starego Testamentu wiąże się z przynależnością do konkretnego rodu, w tym przypadku do rodu Aarona. Problem polegał na tym, że no nie wszystkim się to podobało. Byli ludzie i z pokolenia Lewiego, i z innych pokoleń izraelskich, na przykład z pokolenia Rubena, którzy uważali, że to nie jest w porządku, że Aaron jest arcykapłanem i że kapłanami mogą być tylko jego potomkowie. Pismo Święte, Księga Liczb konkretnie, mówi o tym, że w czasie wędrówki przez pustynię Żydzi, grupa Żydów wszczęła bunt przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi. Bunt polegający na tym, iż zarzucali Mojżeszowi i Aaronowi, że wywyższają się ponad innych Żydów. A znakiem tego wywyższania się była właśnie godność kapłańska Aarona i jego synów, jego potomstwa. Tych buntowników było sporo, około dwustu ludzi. Przewodził tym buntownikom, buntownikom jeden z Lewitów o imieniu Korach. I wszyscy ci buntownicy zginęli. Koracha i jego najbliższych współpracowników ziemia pochłonęła. Rozstąpiła się pod ich stopami ziemia i pochłonęła ich. Innych spalił żywy ogień, który spadł z nieba. Także ślad po nich nie pozostał.
Mimo tej straszliwej kary, która na tych ludzi spadła, kara spowodowana tym, że kwestionowali Boże prawo, kwestionowali Boży wybór, bo to Bóg wybrał Aarona i jego ród, by wypełniali funkcje kapłańskie w Izraelu. Mimo tej straszliwej kary, no, w dalszym ciągu kwestionowano przywództwo Aarona, przywództwo polegające na sprawowaniu kultu Bożego. On był za to odpowiedzialny, on był najwyższym kapłanem. No i wtedy, chcąc uciąć, uciąć całkowicie te wszystkie wątpliwości, Mojżesz rozkazał, by przywódcy poszczególnych pokoleń podeszli do tak zwanego namiotu spotkania. To, to było takie wędrowne sanktuarium, w którym przechowywano Arkę Przymierza, i by każdy z nich na noc zostawił w owym namiocie spotkania swoją laskę. Tak, taki kij wykonany z jakiegoś tam drewna. Każdy z tych, z tych przywódców poszczególnych pokoleń miał tę laskę podpisać i przy Arce Przymierza złożyć na jedną noc. Tak uczynili wszyscy przywódcy, także Aaron, który spełniał rolę przywódcy pokolenia Lewiego. I co się okazało? Gdy rano owi przywódcy przyszli pod namiot spotkania, by zabrać swoje laski, owe różdżki, jak mówią godzinki, okazało się, że laska Aarona zakwitła. Więcej nawet. Niektóre z tych kwiatów wydały owoc. Zresztą migdałowy, tak? Widocznie to, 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 to drewno, z którego było zrobione, była zrobiona laska Aarona, była wykonana z, z drzewa migdałowego. No właśnie, zakwitła. To jest znowuż coś niezwykłego, coś niezwykłego, podobnego trochę do, do tego krzewu gorejącego, który palił się, ale się nie spalał. No laska zrobiona z drewna suchego, tak, to tam już nie ma życia w tym drewnie. To, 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 to nie jest w stanie zakwitnąć. A jednak jedna z tych dwunastu lasek zakwitła i dała owoc. Laska Aarona. Myślę, że Nie jest czymś specjalnie trudnym zrozumienie, dlaczego godzinki odnoszą to wydarzenie do Matki Najświętszej, no bo ta laska, która zakwitła, jest no wyjątkiem, tak? To, to jest coś tak wyjątkowego, jak czymś wyjątkowym była Maryja Niepokalana, jej niepokalane poczęcie pośród rodzaju ludzkiego skażonego złem. I stąd takie bezpośrednie odniesienie do, do Matki Najświętszej, ale myślę, że trzeba tutaj na jeszcze jedną rzecz zwrócić uwagę. Otóż <clears throat> my, gdy mówimy już o kapłaństwie Nowego Testamentu, mamy na myśli kapłaństwo Chrystusowe. Kapłaństwo Chrystusowe tym się różni od kapłaństwa Starego Testamentu, że ono już nie zawiera się w jednej tylko rodzinie, tak? W Starym Testamencie w rodzinie Aarona. Kapłaństwo Nowego Testamentu zawsze ma odniesienie do Jezusa Chrystusa i kapłanami są ci, których Jezus powołuje. Nie ma już tutaj tego związku rodzinnego, rodowego. Bóg powołuje różnych ludzi do tego, by spełniali funkcję kapłanów. Na czym ta funkcja kapłanów w Nowym Testamencie polega? No, na składaniu ofiary Jezusa Chrystusa. Kapłan Nowego Testamentu skłania, składa ofiarę najświętszą, czyli odprawia mszę świętą, która to najświętsza ofiara jest uobecnieniem ofiary Pana Jezusa, która dokonała się przez Jego mękę i śmierć krzyżową. Oprócz tego kapłani Nowego Testamentu przede wszystkim udzielają innych jeszcze poza Eucharystią sakramentów świętych, by człowieka umocnić, by człowieka z grzechów oczyścić, by po prostu pomóc człowiekowi w osiągnięciu zbawienia. Zbawienia. Bo Chrystus Pan jako najwyższy kapłan siebie samego ofiarował dla naszego zbawienia. I kapłani Nowego Testamentu no, działają właśnie po to, żeby ludzie zbawienia dostąpili, mają im pomóc w osiągnięciu, w osiągnięciu zbawienia. Taki jest zamysł Chrystusa Pana, który po to właśnie Kościół założył, w tym Kościele umieścił swoich kapłanów, by Kościół poprzez udzielanie sakramentów świętych, głoszenie Słowa Bożego pomagał ludziom osiągnąć zbawienie.
I oczywiście no, nie dla wszystkich to zbawienie stanie się udziałem, no bo może zdarzyć się tak, że, że ktoś nie będzie chciał z posługi kapłana skorzystać. I wtedy ta posługa wobec tego człowieka niekoniecznie musi być owocna, co nie zmienia faktu, że Pan Bóg także tego człowieka, który się opiera, chce, chce zbawić. I teraz, moi drodzy, warto sobie przypomnieć tę prawdę, bo Kościół to ogłosił jako prawdę, że Najświętsza Maryja Panna jest matką Kościoła. Co to znaczy? To znaczy, że Maryi bardzo zależy na tym, by Kościół w swoim posługiwaniu był skuteczny. By rzeczywiście ta laska Aarona, którą trzymają dzisiaj w ręku kapłani Nowego Testamentu, była zawsze ukwiecona, to znaczy, by ich posługa, posługa kapłanów zawsze dawała owoc. Owoc w postaci przyjęcia orędzia o zbawieniu, owoc w postaci przystąpienia do sakramentów świętych. To wszystko mają uczynić ci ludzie, do których kapłani idą, by im posługiwać głoszonym Słowem Bożym, udzielanymi sakramentami świętymi. Warto na to zwrócić uwagę. To, to, to bardzo, bardzo ważne, byśmy w taki sposób na tę różdżkę Aaronową, śliczny kwiat rodzącą, byśmy na nią zwrócili uwagę i widzieli w niej troskę Maryi o nasze zbawienie. Druga sprawa odnosząca się do prawa, które Pan Bóg dał Izraelitom na pustyni, to przepis o mieście ucieczki. Miasto ucieczki. W godzinkach śpiewamy witaj, miasto ucieczki, i odnosimy to powitanie do Matki Bożej. Czym były miasta ucieczki? To były takie miejsca, w których człowiek mógł cieszyć się azylem. Wspomniałem tutaj o przykazaniu nie zabijaj. Tak? Jeśli ktoś kogoś zamordował, no to był stawiany przed sądem i karany, karany śmiercią. Ale bardzo często bywało tak, że pokrzywdzeni, krewni zabitego, brali sprawę w swoje ręce i w ramach tak zwanej wendetty, czyli zemsty, sami wykonywali karę, najczęściej była to kara śmierci, na winowajcy, na mordercy.
To były oczywiście samosądy, ale w tamtych czasach było to czymś nader rozpowszechnionym, wręcz normalnym. I rodziny zabitych wręcz czuły się w obowiązku, by taką wendettę, zemstę dokonać. To oczywiście wiązało się z, z niesprawiedliwością bardzo często, bo bywało, że ktoś kogoś, owszem, pozbawił życia, ale nieumyślnie. Albo też ktoś został oskarżony niesłusznie o popełnienie morderstwa. A ci żądni zemsty, bliscy ofiary, no w jakichś emocjach oczywiście, zrozumiałych pewnie, no dokonywali zemsty. Bywało, że na osobach po prostu niewinnych. I stąd w prawie, które Bóg udzielił Mojżeszowi, pojawił się przepis o miastach ucieczki. Gdy już Żydzi osiągnęli Ziemię Świętą, doszli do Ziemi Świętej, Jozue, który po Mojżeszu został przywódcą Izraelitów, ustanowił w Ziemi Świętej sześć takich miast. Po trzy z jednej strony Jordanu, czy z drugiej strony Jordanu. I każdy, kto no, popełnił nieumyślnie jakieś morderstwo, zabił człowieka, ale nie chciał tego, jakiś wypadek, albo ktoś, kto czuł się niesłusznie oskarżonym, mógł do takiego miasta ucieczki się udać i tam był bezpieczny. Nikt z bliskich tego zabitego nie mógł w tych miastach podnieść na niego ręki, bo był traktowany wtedy jako zwykły bandyta, morderca i też był karany śmiercią. Te miasta ucieczki były jakąś taką pomocą dla, nazwijmy to tak, żydowskiego wymiaru sprawiedliwości, by ludzi po prostu uczciwie osądzać i by nikt nie był karany, nikt, kto, kto jest niewinny albo, albo kogo odpowiedzialność za, za jakiś tam czyn jest stosunkowo, stosunkowo mała. Dlaczego ową instytucję miast ucieczki godzinki odnoszą do Matki Najświętszej? Myślę, że dlatego, ponieważ my Maryję postrzegamy jako znak Bożego miłosierdzia.
Miłosierdzie Boże to nie tyle pobłażliwość. Miłosierdzie Boże polega na tym, że Bóg miłością powodowany robi wszystko, co możliwe, by ocalić człowieka, ocalić go w doczesności, a nade wszystko w wieczności. I Maryja jest takim znakiem Bożego miłosierdzia. Czasem tak bardzo jesteśmy przywiązani do tego obrazu dobrej, litościwej Matki Bożej, że nawet popełniamy pewne błędy, jak na przykład w pieśni Serdeczna Matko, gdzie śpiewamy taką, tak, tak, taką frazę: lecz kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy kto się do matki uciecze. Właśnie, uciecze. Mówimy o ucieczce do, do matki, która jest dobrocią, miłosierdziem, litością. Tak jak to miasto ucieczki daje bezpieczeństwo. Oczywiście w tej pieśni jest błąd teologiczny, bo, bo Maryja nie jest bardziej miłosierna i bardziej dobra i bardziej litościwa od Boga, bo Bóg jest źródłem tego, tego co dobre. Natomiast niewątpliwie jest nawet w tym błędzie teologicznym takie mocne przekonanie obecne w nas, że, że kto się do Pana Boga zwraca za przyczyną Matki Najświętszej, to, to uzyska to, o co, o co prosi. Bóg nie jest mniej miłosierny od Matki Bożej, oczywiście, i nie należy sądzić, że tutaj Maryja w jakiś tam sposób wpływa na, na Pana Boga, żeby był bardziej litościwy niż, niż jest. Raczej tu chodzi o to, że niekiedy ludzie, a propos samosądów, uważają siebie samych za narzędzia Bożego działania. Biorą sprawy w swoje ręce, myślą, że są jak Bóg sędziami innych i wykonują wyroki. Nie mówię tutaj o ludziach, którzy z urzędu sprawują funkcje sędziowskie, ale no właśnie o samosądach. Miasta ucieczki to takie miejsca, gdzie ludzie mieli ochłonąć, emocje miały opaść, zwłaszcza emocje tych czujących się zobowiązanymi do tego, by kogoś pomścić. My też, zwracając się do Matki Bożej o ratunek, o miłosierdzie, choćby w modlitwie pod Twoją obronę, tak? Uciekamy się do Twojego miłosierdzia, uciekamy się, Maryjo. Ale to jest też tego rodzaju sytuacja, że gdy uciekamy się do Matki Bożej, to mają opaść w nas emocje.
Mamy być ludźmi, którzy myślą trzeźwo, nie pod wpływem emocji, ale trzeźwo. Także o swojej krzywdzie, także o jakimś tam złu, które się, które się czasem, czasem dzieje. Moi drodzy, zachęcam, by od tej właśnie strony patrzeć na to, co w Starym Testamencie jest zawarte. Cieszmy się obecnością Matki Bożej pośród nas. Ona jest dla nas cały czas miastem ucieczki. Ona cały czas kocha Kościół Święty, w którym różdżka Aarona kwitnie, bo są sakramenty święte. Tam, gdzie są sakramenty święte, tam jest życie, a nie martwy kij. I bądźmy za to wdzięczni, że Maryja jest w tym wszystkim, że czuwa nad nami i pomaga nam dzięki posłudze Kościoła osiągnąć zbawienie i doświadczyć Bożego miłosierdzia. Amen.